Fundacja WSPAK zaprasza do wysłuchania listów Henryka Sienkiewicza z lat 1864-1878. Czyta Marcin Popczyński. List do Konrada Dobrskiego, 1864 rok. Mój bracie, jeżeli tylko możesz, bądź łaskaw pożyczyć mi pieniędzy, jak będziesz mógł najwięcej. Jestem teraz w potrzebie. Opuszczam szkołę. Będę chodził do przygotowawczej, a do wszystkiego tego zmuszają mnie nagłe okoliczności. Dziwna rzecz, że jakbym przeczuwał, pytałem się dzisiaj ciebie o szkole. Nie będę także mieszkał więcej u rodziców. Ciasno, przeprowadzam się. Jeszcze nie wiem gdzie, ale może u Antka będę mieszkał, a tylko stołował się w domu. Za miesiąc, kiedy znowu odbiorę za korepetycję, z podziękowaniem ci oddam. Mam obecnie dwie i biorę za jedną i za drugą 7 rubli. Nie mów tam jeszcze nic w sztubie o tym, a nawet wcale nie mów. Antkowi pieniędzy nie oddawaj. Tylko jeżeli będziesz mógł pożyczyć, to przynieś do Hantowera. Powtarzam jeszcze raz, że jeżeli będziesz tyle koleżeński, to pożyczaj, jak możesz najwięcej, ale nie więcej nad rubli 7, jeżeli masz. Jeżeli nie masz, to trudno, chyba byś mógł od kogo pożyczyć, może by ci łatwiej przyszło. HS. Ale w każdym razie odpisz przez Antka dobrze albo nie mogę. Jedno z dwojga. Albo wchodzę do przygotowawczej, potem do głównej, albo wyjeżdżam za granicę. W każdym razie opuszczam gimnazjum. HS. Adres? Konrad Dobrski w klasie. Projekt Sienkiewicz na co dzień został dofinansowany ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Kultura cyfrowa 2020.